Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy o genetyce, ponieważ jest to temat, który nurtuje bardzo dużo osób. Powiem Wam, jak bardzo genetyka jest istotna w tym sporcie i jakie pułapki sami sobie ustalamy, w jakie pułapki wpadamy i co możemy z tym zrobić. I ten film będzie bez żadnego cięcia, po prostu chcę, żeby to było w formie takiej rozmowy, konwersacji, bez żadnego montażu, tylko to, co wypływa z mojego serca, chcę Wam przekazać. Tak jakby to była rozmowa w cztery oczy, więc dajcie koniecznie znać w komentarzach na dole, jak taka forma wideo Wam się podoba. No i dla tych, którzy nie wiedzą, moją taką największą drugą pasją jest psychologia. Przeczytałem w swoim życiu już czterdzieści albo pięćdziesiąt książek typowo psychologicznych i taką najlepszą publikacją, jaką naprawdę mogę każdemu polecić, jest Daniel Kahneman, Pułapki myślenia. Daniel Kahneman jest to profesor psychologii i noblista. Gość, który zmienił totalnie postrzeganie na psychologię praktycznie w każdym możliwym aspekcie każdego innego naukowca na świecie. Jest to taki ojciec i pionier. I on przeprowadził swego czasu bardzo fajne badanie, które zapadło mi w pamięci. Mianowicie na swoim uniwersytecie, gdzie miał wykłady, przeprowadził test. Był to test z matematyki i było porówno mężczyzn i kobiet, którzy ten test podejmowali. I co się okazało, że kobiety i mężczyźni wypadli w tym teście mniej więcej podobnie. Ale potem zrobił drugą rzecz, mianowicie na samym wstępie tego testu przypomniał wszystkim uczestnikom, że istnieje pewien stereotyp, zgodnie z którym kobiety z reguły radzą sobie gorzej na testach matematycznych niż mężczyźni. Dodatkowo w kwestionariuszu trzeba było odhaczyć, czy jesteś kobietą czy mężczyzną. I w takim teście, gdzie kobiety miały właśnie przypomniane, że generalnie radzą sobie gorzej, wypadły znacznie, ale to znacznie gorzej niż na teście pierwszym. Przez to, że same sobie ustaliły klatkę w głowie i spełniły jakby swoje oczekiwania. Spełniły to, co usłyszały przed chwilą. I to nie jest pojedyncze badanie. Właśnie też przed chwilą czytałem nowy miesięcznik M A S. Jest to um, czasopismo naukowe, gdzie naukowcy, tak, tacy najbardziej zasłużeni ze świata fitness, opisują badania, które zostały przeprowadzone. I było bardzo fajne badanie, gdzie też naukowcy zebrali grupkę uczestników i kazali im robić test wydolnościowy. I po tym teście powiedziano uczestnikom albo, że mają przeciętną genetykę do tego typu sportu, że raczej sobie dobrze w nim nie będą radzić, bo mają za mało ekspresji pewnych genów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w drugiej grupie powiedzieli, że mają fantastyczną, fenomenalną genetykę. No i zgadnijcie, w momencie, kiedy powtórzyli ten test, kto poradził sobie lepiej.
No oczywiście właśnie ta grupa, gdzie powiedziano im, że mają fantastyczną genetykę do tego sportu i super się do tego nadają, po prostu radzili sobie lepiej, bardziej się starali, napędzali się i to była taka samo spełniająca się przepowiednia. I właśnie tak samo jest na siłowni. W momencie, kiedy widzę podopiecznego, który na starcie mi mówi, że on nie ma genów do tego sportu, że on się za bardzo do tego nie nadaje, no to co mogę się spodziewać, że jaki on trening będzie robił? Najprawdopodobniej pójdzie, ale w momencie, kiedy będzie miał pobić jakiś swój wynik, swój rekord, będzie miał dołożyć ciężaru, kilogramów, to stwierdzi, że on nie da rady, że nie ma szans, ponieważ ma słabą genetykę. No i co on może z tym zrobić? No nic. Natomiast z drugiej strony, jeżeli widzę podopiecznego, który mówi, że ma fenomenalną genetykę, że on poprawi każdą możliwą partię mięśniową i widać to podjaranie w jego głosie, no to on pójdzie na ten trening i przełamie każdą barierę, każdą stagnację, podniesie na każdym treningiem więcej kilogramów, bo on w to wierzy. I uwierzcie mi, że psychika w tym sporcie gra klucz, kluczową rolę. Kluczową. W momencie, kiedy mamy pobić jakiś rekord, musimy mieć psychikę do tego, musimy się postarać, musimy dać siebie wszystko i w momencie, kiedy będziemy od razu zakładać, że ten ciężar nas przygniecie, no to tak będzie. Pewnie każdy z was miał taką sytuację, że patrzył na sztangę, to nie był wasz dzień i mówicie sobie już wtedy w głowie, że raczej chyba nie dacie rady. Jeżeli już taka myśl się pojawiła w głowie, to odpuśćcie, nie ma w ogóle żadnego sensu podejść, podchodzić do tego ciężaru, bo nie dacie rady, po prostu. Od razu spalicie powtórzenie. A w momencie, kiedy założycie sobie, że dam radę, rozwalę ten ciężar, rozniosę go wręcz, no to siłą rzeczy będziecie bardziej się starać, włożycie w to więcej siły i osiągniecie lepsze rezultaty. Więc nie powtarzajcie sobie, że macie słabą genetykę, że się nie nadajecie do tego sportu. Nadajecie się, możecie pobić swoje rekordy i jasne, nie każdy z was będzie mister Olympia. I pewnie też nie każdy z was ma takie aspiracje, ale każdy z was, absolutnie każdy, może wyglądać dużo lepiej niż dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa. Więc możecie być w pięciu procentach społeczeństwa. I to jest już wystarczającą motywacją. Nie każdy będzie lepszy od najlepszych fit influencerów na Instagramie z najlepszą sylwetką. Nie każdy z was wyjdzie na deski i będzie miał idealną, proporcjonalną sylwetkę. Ale co z tego, skoro będziecie wyglądać lepiej niż dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi? I co z tego, skoro będziecie lepiej wyglądać od samych siebie z przeszłości? I pobijecie swoje limity, swoje rekordy i będziecie dobrze czuć się w swoim ciele. I to jest wystarczająca nagroda. Więc nie zastanawiajcie się, że ktoś ma dobrą, słabą, przeciętną, lepszą genetykę. Tylko róbcie swoje i zakładajcie, że to właśnie wy macie najlepszą genetykę i na każdy trening idźcie z takim przeświadczeniem, przez co łatwiej wam będzie progresować, łatwiej wam będzie odnosić sukcesy, łatwiej wam będzie kształtować sylwetkę.
Okej, mam nadzieję, że ten filmik nie był zbyt emocjonalny, ale no <laughs> musiałem siebie wyrazić po prostu w tym filmie. Nie będzie tu żadnego cięcia, po prostu wstawiam to, co wyszło. Dajcie koniecznie znać, jak wam się taka forma podobała w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak. No i podeślijcie znajomemu, który uważa, że ma słabego, słabą genetykę. Pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia w kolejnych materiałach.